Witam wszystkich na kanale Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i chciałbym Wam dziś pokazać grę pod tytułem Gwiazdy są w porządku od wydawnictwa Black Monk. Tym razem wydawnictwo, które przyzwyczaiło nas do gier serii Munchkina, postanowiło dać nam grę osadzoną w mitologii lovecraftowskiej, gdzie będziemy, patrząc w niebo, przyzywali różnego rodzaju przedwieczne, obślizgłe, dziwne stwory, ale nieco w komiksowej, śmiesznej konwencji. Może się podobać, a że ja teraz jestem przy lekturze biografii osoby, która wykreowała ten świat, czyli Lovecrafta, tym chętniej po grę sięgnąłem. A Was zapraszam teraz na materiał. Instrukcja, która wita nas zaraz po otwarciu pudełka, jest przyzwoicie napisana. Niebo, na którym będziemy przesuwać gwiazdy, składa się z 25 kafelków. Karty, czyli siła napędowa gry, przedstawiają nam obślizgłe stwory z mitologii Cthulhu w nieco bardziej przystępnej formie. W pudełku zmieściły się również pomocne karty pomocy. A jako bonus poza plastikowym woreczkiem wydawca dołączył książeczkę, w której znajdziemy gry tego wydawnictwa. Gwiazdy są w porządku to lekka gra karciana, w której wcielamy się w przywoływacza mniejszych i większych służb przedwiecznych i w końcu samych przedwiecznych. Tym razem, by do naszego ziemskiego wymiaru dostały się te obślizgłe, złe stwory, musimy tak poprzestawiać znaki na niebie, czyli 25-kafelkowej planszy, by osiągnąć określone na kartach kombinacje. Kiedy nam się to uda, z dumą oznajmiamy to współgraczom, umieszczamy przywołanego przed sobą, a ten da nam więcej możliwości w kolejnych turach. Część z przywoływanych kreatur daje nam punkty, a kto ma ich 10, wygrywa grę. Przygotowanie nie zalicza się do trudnych. Z 25 kafelków losowo układamy nieboskłon, tak by wyszedł kwadrat. Dobrze tasujemy karty i każdemu z graczy rozdajemy po 5. I wreszcie ten, którego urodziny są najbliżej, rozpoczyna rozgrywkę.
Zasady gry są bardzo proste, ale fakt, że przez większość czasu będziemy szukali odpowiedniej konstelacji na kafelkach, może nieco grę wydłużyć. W naszej turze możemy zrobić do 6 rzeczy, przy czym tylko jedna ostatnia czynność jest obowiązkowa. Po pierwsze decydujemy się, czy rzucić zaklęcie, to jest wyłożyć jedną kartę z ręki. Dzięki temu zagraniu zyskamy wpływ na przesuwanie ciał niebieskich. I teraz mamy trzy elementy do wyboru. Możemy zamienić miejscami kafelki, przesunąć cały rząd lub odwrócić kafelek, gdyż po jego drugiej stronie też są symbole. Jeśli mamy już wcześniej przywołaną kreaturę, powiem za chwilę jak to się robi, to możemy skorzystać z jej mocy, która często polega na tym, że na przykład zamiast obrócić tylko jeden kafelek z przed chwilą rzuconego zaklęcia, możemy zrobić to dwa razy lub zamieniamy to na inny ruch. W skrócie, w pierwszych trzech krokach bawimy się niebem. W kolejnych ruchach możemy przyzwać stworka. Robimy to wtedy, gdy na niebie mamy wymaganą konstelację w określonym układzie. Patrzymy więc na jedną z 5 kart i sprawdzamy, czy wszystko udało nam się ułożyć lub przeciwnik nam pomógł. Jeśli znaki z nieba odpowiadają znakom z karty, wykładamy przed siebie kreaturkę. Dla przykładu tę kreaturę mogę przywołać, ponieważ potrzebuję do niej pustego pola i dwóch gwiazdek. Mam coś takiego, pustego pola i trzech gwiazdek, również mam coś takiego, mogę ją przywołać. Za przywołanie kreatur dostajemy punkty lub zdolności, albo jedno i drugie, które dadzą nam możliwość na przykład trzymania zamiast 5 to 6 kart. Część stworów, jak na przykład w tym przypadku, to słudzy wielkich przedwiecznych. Jeśli mamy ich w swoim stosie, przyzwanych stworów, to te mają już jeden symbol na sobie, jak na przykład tutaj ma 4 gwiazdki, więc szefa, wielkiego Cthulhu, będzie nam łatwiej przyzwać, ponieważ ten symbol będziemy mogli zlekceważyć. Pod koniec tury mamy możliwość odrzucenia jednej karty, a już w ostatnim ruchu musimy dobrać do 5 kart na rękę. Ten ostatni ruch to jedyne, co musimy. Pozostałe ruchy są opcjonalne. Po nas turę zaczyna kolejny gracz i tyle. Gramy tak do 10 punktów. Pora na ocenę. Gwiazdy są w porządku. Zaczynamy jak zwykle od wykonania i wiecie, co tu mówić. Wykonanie jak wykonanie. Grafiki na kartach bardzo fajne, komiksowe, przypadają ludziom do gustu. Tylko pamiętajcie, że trzeba nabyć do tej gry od razu z automatu koszulki, ponieważ no często z tych kart będziemy korzystać, będziemy tasować w przypadku gier na pełen skład. Nie wiem, nawet 4, 5, 6 razy będziemy musieli przetasować całą talię, więc karty narażone są na dość duże zużycie.
Jeśli chodzi o kafelki, jak kafelki, nie ma nad czym się rozwadniać. Co się tyczy samej gry. Na dwie osoby gra wygląda troszeczkę inaczej niż na trzy, a zdecydowanie inaczej niż na cztery osoby, bowiem na dwie osoby gra bardzo wolno się rozwija. Kiedy to niebo wolno sobie tak lawiruje, ślamazarnie, no bo tylko jest dwóch graczy i dosyć wolno nie to będzie postępować. Ale gra ma taki symptom jak zbuduj swoje miasto. Najpierw idzie tak, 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 a później to odstrzela, kiedy, nie wiem, dwie osoby już będą miały jakieś kreaturki i zmienianie elementów na tym niebie będzie wyglądało już zupełnie inaczej i gra bardzo szybko się w tym momencie skończy. Na cztery osoby dużo większy wątek losowości, ponieważ kiedy my zamienimy coś na tym niebie, później kolejny, kolejny, kolejny gracz, wraca ta kolejka do nas, na niebie jest już zupełnie coś innego niż my sobie założyliśmy i te karty, które mamy, możemy odłożyć, bo właściwie na nic się już nie zdają i to jest troszkę fart, czy wyłożymy, czy nie wyłożymy, chyba że ewentualnie będziemy dogadywać się nad planszą, jak to niebo ma wyglądać. Instrukcja nic nie mówi o tym, że tego robić nie możemy. Więc jeśli szukacie lekkiej gry logicznej, która osadzona jest w znanym Wam świecie, no to właściwie nie muszę Was do tego przekonywać. Jeśli natomiast szukacie ciekawej rozgrywki, którą moglibyście zainteresować kogoś i wkręcić w planszówki i nie przestraszyć nawałem niesamowitej ilości zasad, to również ta gra jest dla Was. Ja tej grze daję czwórkę, wędruje ona na moją półeczkę i co jakiś czas do niej będę zaglądał. Tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!